Cześć! Kiedy ostatnio nagrywałem film dotyczący kopii zapasowych w środowisku replikacyjnym, stwierdziłem, że muszę trochę opowiedzieć o zmianach, których dokonał Oracle w ostatnim roku w tym obszarze. Myślę, że w niedługim czasie wszystkie stare tutoriale, które możemy znaleźć w sieci, przestaną działać na najnowszych wersjach. Zmian jest stosunkowo niewiele, ale wprowadzają chaos w konfiguracji oraz samych poleceniach. Dzisiaj skupię się na najprostszym scenariuszu replikacji master-slave opartym o pozycję w logach binarnych w bazie danych MySQL. Przejdźmy przez proces ustawienia takiego scenariusza zgodnie z obecną dokumentacją. Na chwilę obecną najnowsza wersja MySQL to osiem zero dwadzieścia osiem. Żeby uruchomić replikację, ważnych jest tylko kilka parametrów. Edytujemy plik konfiguracyjny serwera. Ze względu na bezpieczeństwo, po instalacji MySQL nie nasłuchuje na żadnym interfejsie sieciowym. Możemy bardzo łatwo włączyć działanie bazy danych w sieci, komentując linię bind address. Replikacja wymaga ustawienia identyfikatora serwera oraz dziennika transakcji. Od lat w przeróżnych tutorialach możecie zobaczyć, że ustawianie parametrów server I D oraz log bin jest standardem. Tak naprawdę MySQL obecnie zawsze nadaje identyfikator serwera. Jeśli nie ma go ustawionego w pliku konfiguracyjnym, to domyślna wartość jest równa jeden. W MySQL osiem zero logi binarne są zawsze włączone, więc dodatkowe ustawianie ich w konfiguracji jest zbędne. Poza tym zapis transakcji na replice nie jest wymagany, chyba że replika będzie pełniła też funkcję źródła dla innej repliki lub gdy będziemy chcieli wykorzystać replikę do kopii zapasowych. Dla porządku i przejrzystości konfiguracji odkomentuję obie zmienne i ustawię je analogicznie na obu serwerach. Zmiany zadziałają po restarcie bazy danych. Zaznaczę, że są to wyłącznie podstawowe parametry wymagane do ustawienia najprostszej replikacji. Zgłębiając ten temat, odkryjecie więcej zmiennych, które mają duży wpływ na to, jak replikacja działa.
Kiedy zmianę plików konfiguracyjnych mamy z głowy, logujemy się do źródła naszej repliki, czyli tak zwanego mastera. Replikacja odbywa się przy pomocy zwykłego połączenia sieciowego, więc potrzebujemy użytkownika, dzięki któremu nasza replika uzyska dostęp do zapisu transakcji. Nazwa użytkownika dowolna. Adres I P w tym przypadku to host Ubuntu zero dwa, ale możemy użyć całej podsieci, jeśli mamy więcej replik. Hasło dowolne. Uprawnienie wymagane jest jedno, o nazwie Replication Slave. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to odczytanie numeru pozycji i nazwy pliku dziennika transakcji. Jeśli chcemy zrobić to poprawnie według dokumentacji, to w pierwszym kroku zakładamy blokadę na całej instancji. Komenda flush tables with read lock zamyka wszystkie otwarte tabele i blokuje je. W ten sposób cała instancja jest w trybie tylko do odczytu do momentu zdjęcia blokady. Lock zostanie automatycznie zwolniony, kiedy połączenie, które go wywołało, zostanie zamknięte. Dokumentacja radzi otworzenie drugiego połączenia i uruchomienie polecenia show master status. Kiedy logi binarne są włączone, to w rezultacie uzyskamy nazwę pliku oraz numer pozycji, który użyjemy przy konfiguracji repliki. W tym momencie, jeśli na naszym masterze posiadamy jakieś dane, to powinniśmy zrobić kopię zapasową. Jeśli narzędzie, którego używamy, automatycznie odczyta nazwę i pozycję binloga, to możemy pominąć krok z blokowaniem bazy i ręcznym zapisywaniem informacji o naszym masterze. W tej chwili możemy zwolnić naszą blokadę. Przejdźmy na naszą replikę i ustawmy replikację. Jeśli mamy kopię zapasową mastera, to najpierw musimy ją przywrócić na replice. W tym przypadku mam czystą instancję, więc przechodzę do konfiguracji.
Tutaj możemy zauważyć zmiany. Używamy składni Change Replication Source zamiast Change Master. Słowo source zastępuje słowo master przy każdym parametrze. Musimy określić host, nazwę pliku oraz pozycję. Użytkownik i hasło są opcjonalne. Kolejną zmianą jest wymóg używania bezpiecznego połączenia dla użytkownika replikacyjnego, który używa algorytmu S H A dwa do szyfrowania haseł. S H A dwa jest używane domyślnie w MySQL, a klucz dla bezpiecznego połączenia jest wysyłany tylko na żądanie klienta. Jeśli tego nie ustawiliśmy w inny sposób, wystarczy, że użyjemy parametru getSourcePublicKey, który zainicjuje szyfrowane połączenie w celu weryfikacji użytkownika replikacyjnego. Mimo takich ustawień MySQL zwraca nam dwa ostrzeżenia. Nie znalazłem informacji dotyczącej mechanizmu nawiązywania połączenia ze źródłem replikacji, ale wynika z tego, że hasło wysyłane jest zwykłym tekstem. Planuję to sprawdzić na poziomie sieciowym w innym filmie. Zapewne dlatego wymagane jest ustawienie bezpiecznego połączenia replikacyjnego. Drugie ostrzeżenie wynika z zapisanego hasła użytkownika replika. Jest ono przechowywane w formie niezaszyfrowanej w tabeli Slave Master Info w schemacie MySQL. To zadziwiające, że producent MySQL od przynajmniej dekady nie zrobił porządku z bezpieczeństwem połączenia w replikacji. We wcześniejszych wersjach MySQL przechowywał to hasło w pliku tekstowym w katalogu z danymi, również w formie niezaszyfrowanej. Co proponuje w zamian? Ręczne uruchomienie replikacji z parametrami użytkownika i hasła. Co ciekawe, w ostrzeżeniach dalej można znaleźć stare słownictwo, a jak się zaraz przekonamy, Start Slave jest już nieaktualne.
Wyłączę teraz blokadę na źródle, bo o tym zapomniałem. Przejdę teraz do zarządzania replikacją. Podstawową komendą jest show replica status. Dodajemy na końcu polecenia backslash duże G po to, żeby przedstawić poszczególne parametry pionowo, a nie poziomo. Zwracam uwagę, że obecnie to słowo replika, a nie slave, jest poprawne. Tych parametrów jest też więcej niż w starszych wersjach MySQL. Nasza replikacja jest w tej chwili wyłączona, więc użyjemy komendy start replica. Sprawdzamy status. O tym, że replikacja działa, świadczą dwa parametry: replica I O i S Q L running. Jak widzimy, nasze połączenie nie jest szyfrowane, ponieważ go nie ustawiliśmy. Replikację zatrzymujemy poleceniem stop replica. Nasze statusy zmieniły się ponownie na słowo no. Jest jeszcze jedna komenda, dosyć rzadko używana, reset replica. To polecenie czyści parametry replikacyjne. Usuwa relay log oraz usuwa informacje o nazwie pliku dziennika transakcyjnego oraz pozycji. Nie pozostaje mi nic innego, jak ponownie ustawić replikację. Uruchamiam i sprawdzam ostatni raz status. Utworzę teraz najprostszą bazę danych i sprawdzę, czy dane z serwera Ubuntu zero jeden przeniosą się na serwer Ubuntu zero dwa.
Zajrzyjmy teraz na stronę MySQL, tam gdzie znajdują się wszystkie zmiany w danej wersji. Zaglądam na wersję osiem zero dwadzieścia sześć i znajduję w detalach opisaną zmianę, o której wspomniałem. Bardzo ważny jest zapis Incompatible Change, ponieważ powoduje niezgodność w pewnym obszarze z poprzednią wersją. W tym przypadku zmiana dotyczy utworzenia aliasów lub zmian w strukturze schematów systemowych. Słowo master zastąpione zostaje przez słowo source, slave przez replika, M T S, które oznaczało multithreaded slave, przez M T A, czyli multithreaded applier. Zmieniają się pliki pomocy, nazwy w procesach oraz w performance schema. Jeśli od tej wersji przestał Wam działać monitoring, to właśnie przez tę zmianę. Mimo wszystko Oracle przygotował możliwość używania starego słownictwa przez ustawienie odpowiedniej zmiennej systemowej. Słowa podmienione są nie tylko w bazie danych, ale też w narzędziach pomocniczych MySQL Dump, MySQL Admin oraz MySQL binlog. Mamy wykaz zmiennych, które się zmieniły, ale też wyjątki, gdzie dalej pozostają stare słowa. Zajrzyjmy teraz w parametry związane z repliką. Skupimy się na modyfikacjach, które niedawno wprowadził Oracle. Widzimy, że w dokumentacji naniesione są zmiany związane ze słownictwem. Zrobił się tutaj niezły bałagan. Słowa master i slave funkcjonowały od wielu lat. Prawdopodobnie komuś zaczęły się źle kojarzyć. Mamy tu parametr skip slave start. Jeśli mamy ustawioną replikację, to przy starcie MySQL ona zawsze będzie startować. Do wersji osiem zero dwadzieścia cztery jedynym sposobem, żeby powstrzymać uruchomienie replikacji, było umieszczenie zmiennej skip slave start w pliku konfiguracyjnym lub uruchomienie demona MySQL z tym parametrem. Do tego wymagane było zalogowanie się do serwera. Ta zmiana polega na tym, że możemy obecnie zdalnie wyłączyć replikację przy starcie bazy danych, używając komendy set persist only.
No i trzeba wspomnieć, że skip slave start zmienia się na skip replica start. Druga istotna zmiana w obszarze replikacji to wielowątkowość. Od wersji osiem zero dwadzieścia siedem wszystkie repliki domyślnie używają czterech wątków zamiast jednego. Pozwala to na szybsze przetwarzanie zmian pobranych z naszego źródła. Ma to na celu eliminację opóźnień replikacyjnych. Do liczby wątków musimy zawsze dodać jeszcze jeden, który pełni funkcję koordynatora. Pamiętajmy, że na źródle w dalszym ciągu będzie tylko jeden wątek replikacyjny. Wielowątkowość jest obecna nawet w starej wersji pięć sześć, ale od niedawna jest domyślnie włączana na czterech wątkach. Warto zatem zapoznać się z mechanizmem jej działania oraz dodatkowymi parametrami, które mają na nią wpływ. Na tym zakończę film. Zmiany w serii osiem zero dotyczą nie tylko najprostszej replikacji. Dużo zmian znajdziecie w replikacji grupowej czy tej opartej na wskaźnikach G T I D. Ale to temat na inny odcinek. Pozdrawiam, cześć.